Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Szczęść Boże, mówi Jan Franczak w programie Mówiąc krótko, w programie o książkach i dzisiaj kolejne otwieranie na ekranie. A będziemy otwierać przesyłkę z wydawnictwa Fronda. I proszę Państwa, nim zabiorę się do otwierania tej przesyłki, myślę, że jest w niej bardzo ciekawa publikacja, to podziękowanie za wszystkie kawki, za wszystkie polubienia, za wszystkie udostępnianie linków, za także subskrypcje, przede wszystkim za subskrypcje. Chciałbym, żeby ten kanał się rozwinął naprawdę <clears throat> tak, żeby wiele osób mogło dowiedzieć się czegoś o nowościach wydawniczych, o dobrych katolickich i konserwatywnych książkach, a także takich, w których można znaleźć piękno, prawdę i dobro. I dziękuję raz jeszcze tym wszystkim z Państwa, którzy wspierają działanie tego kanału. A teraz przystąpimy do otwierania przesyłki. I otwieramy przesyłkę z wydawnictwa Fronda. O, będą potrzebne nożyczki, jak się okazuje. Wyciągamy przesyłkę. I proszę Państwa, mamy tutaj książkę redaktora Pawła Lisickiego, niezmordowanego Pawła Lisickiego, który pisze artykuły, publikuje dużo książek, pisze wstępy i posłowia do wielu dobrych książek katolickich, konserwatywnych. I tym razem mamy, proszę Państwa, dzieło Prawdziwie zmartwychwstał. Śledztwo w sprawie najważniejszego wydarzenia w historii. Prawdziwie zmartwychwstał. Śledztwo w sprawie najważniejszego, najważniejszego wydarzenia w historii. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Fronda.
I redaktor Paweł Lisicki często tutaj w tym wydawnictwie publikuje, ale także, jak już powiedziałem, zamieszcza wstępy, posłowia w różnych innych książkach, niekoniecznie wydawanych też w wydawnictwie Fronda, a więc jest naprawdę niezmordowanym publicystą, autorem, który walczy piórem, walczy piórem. I teraz zerknijmy sobie na, yy, może zacznijmy, zerknijmy sobie na spis treści. Mamy oczywiście wstęp, mamy w tej książce, już mówię, część pierwsza, druga, trzecia. Wygląda na to, że składa się ona z trzech części i aż siedemnastu rozdziałów, a każdy z tych rozdziałów ma jeszcze podrozdziały, więc jest to potężna praca. I mamy tutaj na przykład takie w pierwszym rozdziale takie podrozdziały: oczekiwanie wobec świadka, kiedy nauczanie jest daremne, nieopisany paradoks, czy to mówił Piotr, wykształceni Rzymianie badają doniesienia, świadectwo i wyznanie, zaufanie do Łukasza. I może jeszcze jakiś inny fragment innego rozdziału, na przykład rozdział ósmy. Radykalne zerwanie ciągłości, nie zjawa, nie duch, ale ciało, szok i zaskoczenie, głos z nieba przemówił. Nie wiedzieli, co o tym myśleć. Milczenie przypowieści. Żydzi czekali na kres czasów. Poganie między Hadesem a nieśmiertelną duszą, bez żadnej analogii. I tak dalej, i tak dalej. I może jeszcze zerknijmy właśnie, co tutaj mamy na okładce. Otóż czytamy, że jest to odważna książka Pawła Lisickiego o zmartwychwstaniu Chrystusa, rozprawiająca się z argumentami przeciwników chrześcijaństwa. Lisicki dowodzi, że zmartwychwstanie jest logiczną i jedyną odpowiedzią na pytanie, co się wydarzyło trzy dni po śmierci Jezusa. Zauważa, że jedyna różnica pomiędzy dawnymi a współczesnymi wrogami Jezusa polega na tym, że dzisiejsi krytycy zmartwychwstania posługują się językiem pozornie naukowym. Pozornie naukowym. I mamy tutaj rekomendacje zarówno dwóch duchownych, księdza doktora habilitowanego Przemysława Artemiuka, księdza doktora habilitowanego Dariusza Oko i Jana Pospieszalskiego. Jan Pospieszalski pisze tak: Paweł Lisicki po głośnej książce Kto zabił Jezusa, teraz z pasją wytrawnego śledczego, z ogromną erudycją i wielką skrupulatnością idzie dalej, by przedstawić dowody na zmartwychwstanie. Bogactwo źródeł, rzetelne osadzenie w kontekście, I logika argumentacji. Rozpinając śmiało skrzydło rozumu, uruchamia drugie skrzydło, skrzydło wiary. I sądzę, że jest to książka znakomita na okres Wielkiego Postu, który jeszcze trwa, a także nie tylko na okres Wielkiego Postu, ale zwłaszcza w okresie Wielkiego Postu, kiedy myślimy o męce naszego Pana, warto sięgnąć po dobrą lekturę katolicką, dobrą książkę, która też walczy z argumentami czy z pozornymi argumentami przeciwników chrześcijaństwa, przeciwników Kościoła katolickiego. I może jeszcze pozwolę sobie przeczytać fragment rekomendacji księdza Dariusza Oko. Niezawodna trafność tekstów Pawła Lisickiego wynika z jego olbrzymiej wiedzy i wnikliwości, z ponadprzeciętnych zdolności oraz wielkiej gorliwości i pracowitości człowieka wierzącego. Pracowitości. Autor ten opublikował już dosyć sporo książek, bardzo ciekawych, interesujących. Każda z nich jest warta uwagi. I dalej ksiądz profesor Dariusz Oko pisze: pracowitości człowieka wierzącego, dla którego wiara jest najważniejszą sprawą życia. To wystarczająca rekomendacja, by przestudiować jego kolejne dzieło, tym razem broniące samego fundamentu chrześcijaństwa, zmartwychwstania Chrystusa. Jeśli nie było zmartwychwstania, to nasza wiara jest daremna, jest zbędna i nic tutaj nie pomoże tłumaczenie, że Chrystus był dobrym nauczycielem czy kimś takim. Po prostu możemy sobie wtedy dać spokój. I jest to książka, którą rekomenduję, bowiem znam teksty Pawła Lisickiego i też w swoich programach rekomendowałem niektóre jego książki. Nie jestem w stanie niestety ogarnąć tej twórczości w pełni, ponieważ jak widzimy, jest to dosyć spora publikacja, a staram się też przedstawić książki innych autorów. A szczerze powiedziawszy, można by było no przynajmniej kilka tygodni poświęcić na prezentację kolejnych książek redaktora Pawła Lisickiego. I proszę Państwa, dziękując Państwu za uwagę, chciałbym Państwa zachęcić do czytania dobrej literatury katolickiej, dobrej literatury konserwatywnej. Nie dlatego, żeby zniechęcać Państwa do czytania książek, nazwijmy to tak ogólnie, umownie, świeckich, książek, które nie identyfikują się z Kościołem katolickim. Na pewno jest tam sporo dobrej też literatury i to autorów, którzy czy błądzili, czy nie identyfikowali się w ogóle z wiarą katolicką. Natomiast niestety w mediach głównego nurtu podsuwa się całą masę publikacji, które są niewarte lektury, które jednak też zatruwają umysł i duszę po prostu. Zatruwają często różnymi obrzydliwościami. Są autorzy, którzy są autorami popularnymi, na podstawie których książek robi się wręcz filmy. Idą ci autorzy naprawdę na łatwiznę, bo dzisiaj zrobić skandaliczną książkę, napisać skandaliczną powieść czy opowiadanie, to po prostu wpakować tam kilka podstawowych rzeczy. Bluzgi, bluźnierstwa, śmiałe, nazwijmy to umownie, sceny erotyczne, które często okazują się być zwykłą pornografią. W każdym razie ta granica zostaje przesuwana coraz bardziej, sięga już też do młodzieży i do dzieci. Proponuje się im książki, które są po prostu złe i zatruwają duszę. I to nie chodzi o to, żeby być jakimś dewotem, który, nie wiem, wzdryga się na myśl o opisaniu jakiegoś, nie wiem, aktu seksualnego czy czegoś takiego w książce, tylko chodzi po prostu o czyste zło. Miałem okazję zetknąć się z, <laughs> nazwijmy to, produkcjami literackimi jednego bardzo popularnego pisarza w Polsce. I jest to po prostu czysta pornografia, wulgarność, rzeczy, których nie warto tak naprawdę czytać, a jest cała masa dobrej literatury katolickiej i zachęcam zwłaszcza katolików oglądających, ale nie tylko katolików oglądających ten program, do czytania tych książek, do kupowania ich, do wspierania katolickich wydawnictw. Nie zatruwajmy własnej duszy. I już tyle mojego gadania. Przypominam, jeśli komuś się spodobało to, co robię, może kupić kawkę. Link jest pod spodem w opisie. Jeśli ktoś nie wie, gdzie go znaleźć, bardzo chętnie się napije. Jest możliwość kupienia małej, dużej, większej kawy i jest też możliwość postawienia nawet kilku filiżanek. A ja za zaoszczędzone pieniądze, które wydałbym na kawę, kupię, dokupię odpowiedni sprzęt, aby te nagrania były coraz lepsze pod względem technicznym, a także merytorycznym, bo będę miał więcej czasu, żeby poświęcić się lekturze i przygotowaniu tych programów. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym programie z cyklu Mówiąc Krótko. Z Panem Bogiem!